All the propaganda in Europe and the U S about the Ukraine war say unprovoked aggression by Russia.
Cała ta propaganda w Europie i U S A na temat wojny na Ukrainie mówi: nieprowokowana agresja Rosji, nic się nie stało, my nic nie zrobiliśmy.
Nothing happened. We didn't do anything. It's so sad because these people should learn something.
To takie smutne, bo ci ludzie powinni się czegoś nauczyć, powinni znać trochę historii.
They should know some history.
Jak to się zaczęło?
How did this start? It started because in the nineteen nineties, in the context of diplomacy over German reunification, the U S and Germany promised Gorbachev no eastward move of NATO.
Zaczęło się od tego, że w latach dziewięćdziesiątych w kontekście dyplomacji dotyczącej zjednoczenia Niemiec U S A i Niemcy obiecały Gorbaczowowi brak ruchu NATO na wschód.
Nicht die Absicht besteht, das NATO-Verteidigungsgebiet auszudehnen nach Osten.
Potem oczywiście Związek Radziecki zniknął i stało się coś bardzo ważnego.
Then, of course, the Soviet Union vanished. And one very important thing happened when that occurred. They wanted to get out of the seventy-five years of effect of the Bolshevik Revolution.
Rosjanie chcieli wyrwać się z siedemdziesięciopięcioletniej konsekwencji rewolucji bolszewickiej.
They wanted to move on to, uh, something better.
Chcieli przejść do czegoś lepszego. I co mówili do mnie?
And what did they say to me? What did they say publicly all the time?
Co mówili publicznie cały czas?
A common space of peace and prosperity from Rotterdam to Vladivostok.
Wspólna przestrzeń pokoju i dobrobytu od Rotterdamu po Władywostok.
They meant it.
Oni to naprawdę mieli na myśli.
They had no means, uh, anyway to make power demands anything else.
Nie mieli żadnych środków, by wysuwać żądania o cokolwiek innego.
They wanted actually just normal relations.
Chcieli po prostu normalnych relacji. Istnieje niezwykła debata między Kissingerem a ostatnim ambasadorem U S A w Z S R R,
And there's an incredible debate between Kissinger and the last U S ambassador to the Soviet Union named Jack Matlock.
Jackiem Matlockiem.
And the issue was about NATO expansion.
A temat dotyczył rozszerzenia NATO.
And Jack Matlock says, why should we have NATO enlargement?
Matlock mówił, po co nam rozszerzać NATO?
Russia's not threatening us.
Rosja nam nie zagraża.
It has disbanded the Warsaw Pact, which was its military alliance.
Rozwiązała Układ Warszawski, czyli swój sojusz militarny. Jej kompleks wojskowo-przemysłowy jest w rozsypce.
Its military industrial complex is in collapse of the Russian economy.
Rosyjska gospodarka zero zagrożenia, a my próbujemy nawiązać normalne relacje, bo po dekadach zimnej wojny.
There's no threat whatsoever. And we're trying to establish normal relations after decades of Cold War. So then McNeill asked Kissinger, and Kissinger says, yes, NATO should enlarge.
Więc McNeill pyta Kissingera, a Kissinger mówi, tak, NATO powinno się rozszerzyć.
And McNeill says, why, Mister Kissinger, are they a threat?
McNeill jest zdziwiony. Dlaczego, panie Kissinger?
No, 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 Russia's not a threat.
Czy oni są zagrożeniem? Nie, nie, Rosja nie jest zagrożeniem.
Uh, well, are they threatening, uh, any of their neighbors?
Czy zagrażają swoim sąsiadom?
No, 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 no.
Nie, nie.
Russia's not threatening any of its neighbors. But Ambassador Matlock says this would aggravate the Russians badly.
Ale ambasador Matlock mówi, że to bardzo rozdrażni Rosjan, a Kissinger odpowiada, cóż, jeśli nie możemy ich drażnić, gdy są słabi, to co zrobisz, gdy będą silni?
And Kissinger says, well, if you can't aggravate them when they're weak, what are you gonna do when they're strong?
If we are reluctant to antagonize the Russians today when they are weak, it is an illusion to think we can suddenly move in that direction against Russia.
Jeśli dziś nie mamy odwagi odrażnić Rosjan, gdy są słabi, to iluzją jest myśleć, że nagle odważymy się na to, gdy będą silniejsi. I to właśnie amerykańskie podejście.
And that's the American idea.
Zawsze wykorzystać przewagę, dlaczego nie?
Always take advantage. Why not? Instead of saying, okay, maybe we can have normal relations.
Zamiast powiedzieć, może moglibyśmy mieć normalne relacje.
They couldn't imagine that.
Oni nie byliby w stanie tego sobie wyobrazić.
So, of course, the U S cheats, as it always does, and, uh, Clinton, uh, starts saying, well, maybe there should be NATO enlargement, not taking care of any promises that were made.
Oczywiście U S A oszukują jak zawsze. I Clinton zaczyna mówić, może powinniśmy rozszerzyć NATO, nie zwracając uwagi na żadne wcześniejsze obietnice. Partnerstwo zaprasza wszystkie dawne państwa Układu Warszawskiego i byłego Z S R R oraz inne kraje należące do NATO do współpracy militarnej z NATO.
They decided we're going to weaken Russia, we're going to put our military all around and make Russia All into pieces.
Postanowili, osłabimy Rosję, otoczymy ją militarnie i sprawimy, że się rozpadnie.
Said, oh, there'll be a confederation of three weak states, uh, European Russia, Siberian Russia, Far East Russia.
Mówili, będzie konfederacja trzech słabych państw: europejska Rosja, syberyjska Rosja, rosyjski Daleki Wschód.
And it came in the context of NATO enlargement.
I działo się to równolegle z rozszerzeniem NATO. Działo się to w czasie, gdy U S A bombardowały Belgrad przez siedemdziesiąt osiem dni,
It came in the context of the United States bombing Belgrade for seventy-eight straight days to break Serbia in two, and then in Kosovo put the largest NATO military base in southeastern Europe, Bondsteel.
by podzielić Serbię na pół, a potem w Kosowie postawiły największą bazę NATO w południowo-wschodniej Europie.
So the Russians are saying, are you kidding?
Więc Rosjanie mówią: żartujecie, bombardujecie Belgrad, wychodzicie z traktatu o broni antybalistycznej, atakujecie Irak na kompletnie fałszywych przesłankach, rozszerzacie NATO mimo danego słowa.
You bomb Belgrade, you walk out of the anti-ballistic missile treaty, you attack Iraq on completely phony pretenses, you expand NATO even though you promised not to do so, you send NATO to overthrow Gaddafi, you launch a C I A operation to overthrow Bashar al-Assad, and you say NATO's gonna expand to Ukraine and to Georgia.
Używacie NATO do obalenia Kaddafiego. Uruchamiacie operację C I A, żeby obalić Bashara al-Assada. A teraz mówicie, że NATO rozszerzy się na Ukrainę i Gruzję. NATO z zadowoleniem przyjmuje aspiracje Ukrainy i Gruzji do członkostwa w NATO. Myślicie, że Rosja na to nie patrzy i się nie niepokoi?
You think Russia's not watching this and worried? Of course it is.
Oczywiście, że się niepokoi, bo dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące czternastego roku trzech ministrów spraw zagranicznych Unii Europejskiej negocjowało z Janukowyczem, że pozostanie on u władzy i odbędą się wybory za osiem miesięcy.
Because on February twenty-first, twenty fourteen, three foreign ministers of the European Union negotiated with Mister Yanukovych that he would stay in power and that there would be elections eight months later. And this was also agreed with President Putin.
Zgodził się na to także Putin.
The next morning, a U S-backed coup violently overthrew Yanukovych.
Następnego ranka doszło do przewrotu wspieranego przez U S A, który obalił Janukowycza. Myślę, że Jaceniuk jest odpowiednim człowiekiem, ma doświadczenie ekonomiczne, rządowe i wiesz, pieprzyć Unię Europejską. Dokładnie.
No, exactly.
Musimy coś zrobić, żeby...
And I think we've got to do something to make.
U S A w ułamku sekundy ogłosiły: popieramy nowy rząd.
And it took the United States a nanosecond to say, we support the new government.
Right now, Vice President Biden just spoke with Prime Minister of Ukraine to assure him that the United States supports his government's efforts and democratic future of Ukraine.
And Europe, because it's so filled with principles, said, no, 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 Yanukovych is president.
Europa pełna rzekomych zasad powiedziała nie, nie, Janukowycz jest prezydentem.
No, of course it didn't say that.
Oczywiście, że tego nie powiedziała.
It said whatever Daddy said.
Powiedziała, cokolwiek powie Waszyngton. I nagle Europa nie była w stanie pamiętać nawet dwudziestu czterech godzin, że negocjowała porozumienie, zgodnie z którym Janukowycz miał pozostać na stanowisku.
And Europe suddenly couldn't even remember twenty-four hours that it had negotiated an agreement with Yanukovych that he would stay in power. And they said, no, no, he resigned.
Zamiast tego powiedzieli, nie, nie, on zrezygnował, a Janukowycz mówił, przepraszam bardzo, nie zrezygnowałem, zostałem obalony w wyniku gwałtownego zamachu stanu, nadal jestem prezydentem.
And Yanukovych saying, excuse me, I didn't resign. I was thrown out in a violent coup. I'm still president. Think the Russians don't know it? Of course the Russians know it.
Myślicie, że Rosjanie tego nie wiedzą?
And they say, we don't like this <laughs> because this is so typical of American operations.
Oczywiście, że wiedzą. I mówią, nie podoba nam się to, bo to typowa amerykańska operacja.
They want to own Ukraine so they can put their missile systems and their military bases on our border.
Chcą przejąć Ukrainę, aby postawić swoje systemy rakietowe i bazy wojskowe na naszej granicy.
Now, the interesting thing about Ukraine is that there was pretty much overwhelming opposition to NATO coming to Ukraine until the coup in February twenty fourteen.
A ciekawe jest to, że na Ukrainie istniał przytłaczający sprzeciw wobec NATO aż do przewrotu z lutego dwa tysiące czternastego roku.
Yanukovych, who was the president overthrown, knew this is not smart for us.
Janukowycz wiedział, to nie jest mądre, jeśli pójdziemy tą drogą, staniemy się strefą wojny.
If we go down that road, we're gonna be a war zone. Because as soon as the post-coup government came in, they say, oh, we don't think Russia should stay in Crimea anymore.
Bo gdy tylko rząd po przewrocie przejął władzę, powiedzieli, nie sądzimy, żeby Rosja powinna pozostać dłużej na Krymie.
All Russia had was a twenty-five year lease for its naval base.
Rosja miała jedynie dwudziestopięcioletnią dzierżawę bazy morskiej. Przewrót nie był przypadkiem, jego celem było wyrzucenie Rosji z Sewastopola.
The coup's not a coincidence. The coup is to get Russia out of Sevastopol. <laughs> That's the point.
To właśnie było przyczyną wojny krymskiej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy Wielka Brytania i Francja powiedziały wypchnąć Rosję z Morza Czarnego.
It was the reason why there was a Crimean War in eighteen fifty-three, when Britain and France said, get Russia out of the Black Sea. So, twenty fourteen, Russia takes back Crimea, saying, no way this is falling into NATO hands.
Więc w dwa tysiące czternastym roku Rosja odzyskuje Krym, mówiąc, nie ma mowy, żeby to wpadło w ręce NATO.
You have uh, the war starting in eastern Ukraine, and Russia says we need to not have this violence escalate.
Zaczyna się wojna w Donbasie. Rosja mówi, musimy powstrzymać eskalację przemocy. Dochodzi do porozumienia Mińsk dwa.
So an agreement was reached, the Minsk two agreement. And France, Germany, Russia, and Ukraine all agree to give the Russian ethnic region of the Donbass autonomy, to end the war then.
Francja, Niemcy, Rosja i Ukraina zgadzają się nadać rosyjskojęzycznemu Donbasowi autonomię, by zakończyć wojnę.
And what does the United States do?
Co robi U S A? Oczywiście mówi do tego rządu po przewrocie i do Poroszenki, olejcie to, nie chcemy autonomii, chcemy odzyskać ten region siłą.
Of course, says to this coup delivered government and Poroshenko, the president of Ukraine, blow it off. We, we don't want autonomy. We want to retake that region by force. And when Trump comes in in the first term, the U S pours in the military aid and builds up a million person army, the largest in Europe, actually.
A kiedy przychodzi Trump, U S A pompują w pomoc wojskową i budują milionową armię największą w Europie.
And then what happened when Russia invaded February twenty-fourth, twenty twenty-two?
A potem, gdy Rosja dokonuje inwazji dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po tygodniu Zełenski mówi, dobrze, możemy być neutralni.
Within about a week, Zelensky said, okay, we can be neutral.
Ukraińcy wysyłają notę do Rosjan, nie potrzebujemy NATO.
And the Ukrainians sent a note to the Russians, we don't need the NATO invasion. You stop fighting and we'll declare neutrality.
Jeśli przestaniecie walczyć, ogłosimy neutralność.
And the process started in Istanbul to have Ukraine and Russia sit down with each other.
Rozpoczął się proces negocjacji w Stambule.
And on April fifteenth, they initialed the peace agreement, which was almost complete, to end the fighting based on Ukraine's neutrality.
piętnastego kwietnia obie strony parafowały niemal gotowe porozumienie pokojowe oparte na neutralności Ukrainy. Co się stało? U S A i Wielka Brytania powiedziały Ukrainie nie, walczcie dalej.
What happened? The United States and Britain told the Ukrainians, no, you continue fighting. And Ukraine probably, when the war is over, two million more dead and seriously wounded.
A Ukraina prawdopodobnie kiedy wojna się zakończy, z dwoma milionami może więcej zabitych i ciężko rannych, to są ludzie, oni mają żony, dzieci, a nigdy tego nie usłyszysz od Europejczyków, którzy powtarzają tylko Rosja, Rosja, Rosja.
And and yes, and you never hear this from Europeans. Oh, this is just Russia, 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 Russia. This was an America drunk with its power, saying we can do anything we want and with a plan.
To były Stany Zjednoczone, odurzone własną potęgą, mówiące możemy zrobić wszystko, z planem. A planem było uczynić z Rosji państwo trzeciej, czwartej lub piątej kategorii, albo ją rozbroić.
And the plan was to turn Russia into a third-rate or fourth-rate or fifth-rate country or to break it apart.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.